W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w romhack Pokémon Emerald, w którym wszystkie dostępne Pokémony zostały zamienione na stworzone przez twórców tego romhacka fuzje Pokémonów. Sprite'y tych fuzji są naprawdę na wysokim poziomie oraz czasami wybór Pokémonów jako składowych fuzji potrafi nieraz zaskoczyć. Romhacka będę ogrywał na zasadach co zwykle, czyli bez używania itemów podczas walk wraz z level capami. Jeszcze postanowiłem do tego odcinka dodać zasadę, że mogę łapać tylko pierwszą napotkaną fuzję na danej drodze. Głównie po to, by mnie dupa bolała, jak później na danej drodze spotkam wykurwistą fuzję, której już nie będę mógł złapać, a zdarzy się to nieraz. Przypominam jeszcze o zostawieniu łapki w górę oraz suba, jeśli podoba wam się mój content i zapraszam do oglądania. Pierwszą fuzję, którą widzimy w grze, jest fuzja Bounsweet z Merani, której nie mogłem rozgryźć typingu do samego końca gry. Nazywam się tą lepszą fuzją z Dragon Balla i udałem się na pomoc profesorowi Birchowi, który tutaj jest goniony przez fuzję Stankiego z Spritzee. Jeśli chodzi o startery w tym romhacku, to są to fuzje oryginalnych starterów z Hoenn wraz ze starterami z szóstej generacji. No poza Chespinem, bo z jakiegoś powodu Trico został sfuzjowany z Rowletem, ale nie będę ukrywał, nie przeszkadza mi to w żadnym stopniu, bo są to dwa moje najbardziej ulubione trawiaste Pokemony. Także postanowiłem wybrać ich fuzję, która nazywa się Trillet. Także nawaliłem tego Stanziego, nawaliłem jeszcze May, która ma Torkina i z jakiegoś powodu Puchdaura, czyli fuzję Houndoura z Poochyeną, która ma po prostu typing Houndooma, więc no, ale fuzja zajebista. A no i ogólnie to romhack jedynie co zmienia to Pokemony, więc raczej nie ma tu zmian w itemach i w atakach. Na pierwszej drodze złapałem Tejfleta. Pozwólcie, że nie będę gadał za każdym razem z czegoś dana fuzja, bo to w większości przypadków widać od razu. Następnie złapałem sobie własnego Puchdaura oraz Sandito. Zgromiłem wszystkich po drodze i pomogłem Uliemu złapać Pokemona. Można byłoby się spodziewać jakiejś fuzji, Ralts z czymś, ale proszę bardzo, chyba chcieli nas zaskoczyć, co nie będę ukrywał, mi się udało. Złapałem sobie wykurwistą fuzję Krabiego z Clauncherem. Możecie w sumie już teraz zauważyć, że dużo fuzji jest z takimi Pokemonami, które tak jakby do siebie pasują. W sensie mamy Puchdaura, czyli fuzję Pokemona psa z psem, teraz krab z krabem. A nie będę ukrywał, sprawia to, że te fuzje mają swój urok i serio do siebie pasują i nie dostają jakichś takich abominacji, jak nie wiem, w Infinite Fusions czy coś. Chociaż jak wspominałem, nie zawsze tak jest. Podczas dwuwalki przed Bro zobaczyłem Jampę. No ta fuzja jest tak wykurwista, miałem niesamowitą ochotę na nią, ale niestety spoiler, los nie dał mi szansy na złapanie tej cudownej fuzji, bo na drodze, na której mogłem go złapać, los dał mi Wooduffa. Równie cudowną fuzję, ale jednak wolałbym Jampę. Zwłaszcza że Woodoof jest zamieniony za Whismura, więc tylko go mogę złapać w tej jaskini na końcu drogi. Także zajebiście. Udałem się na walkę z Roxanne, która walkę zaczyna cudowną fuzją Tyranem. Jest to na razie Rock Ground, zabije tylko Poison Point, więc dla Clonrera nie jest zbytnio wyzwaniem. Jej ace'em tutaj jest Spirit. Obiłem go troszkę do więcej niż połowy i zmieniłem na Wooduffa i ta się wyleczyła. Chciałem obić go Superfangiem, ale do głowy mi nie wpadło, że fuzja Spiritomba może być duchowa. Wystawiłem więc Trileta, który wypadł, ale z jakiegoś powodu postanowił użyć Astonish, przez co przeżył i mógł dobić Spiripa. Następnie podczas ratowania Pico z bazaru, Trillet ewoluował do Grotixa, wpłynąłem do Dewford, gdzie w jaskini złapałem Tyrana oraz przy okazji spotkałem żeńską Nidoran, która jest połączona z Amaurą. No w sumie nie było ciężko się domyślić. Ogólnie romhack sam w sobie nie powiedziałbym, że jest jakoś mega trudny, jest odrobinę trudniejszy od normalnych emeraldów, ale dupy nie urywa. Natomiast walka z Brolim to inna bajka. Raczej było to spowodowane tym, jakie miałem Pokemony i że nie mogłem się leczyć podczas walk, ale jego fuzja Hawluczy z Emolgą wydawała się dla mnie ścianą nie do przejścia. Już miałem zrobić ten jeden wyjątek na leczenie, ale za którymś razem się już udało. Defetem udało mi się zone-shotować fuzję Salandita z Mienfoo, niestety zostając przy okazji zatrutym. Woodruff przeżył na dwunastu H P Karate Chopa i zmniejszył speeda Hawlucze Mud Shotem, co było dość kluczowe, bo większość moich Pokemonów one-shotował, zanim jeszcze mogli zaatakować. Zaczął się setupować Bulk Upem i zeżarł Sitrus Berry, odnawiając sobie życie prawie na maksa. Następnie trafiłem krytem Rock Tombem i zmniejszyłem speeda jeszcze raz. I z jakiegoś powodu A I uznał, że się nie leczy, przez co Grotix mógł zdobić Hawolgę krytycznym Wing Attackiem, a ostatniego Medimaska dwoma Wing Attackami. Popłynąłem na Slateport i na północ od miasta złapałem Plusouda, a następnie tam pokonałem Team Aqua, po czym Woodruff ewoluował do... Hmm. Nawaliłem Mightek, by the way, wygląda ewolucja Torkina. Na zachód od Mauville złapałem Corsola, czyli fuzję Tangeli z galariańską Corsolą, co warto zaznaczyć, ale to chyba zresztą i tak widać od razu, także tego. Butch ewoluował do Mightooma, który jest po prostu kurwa cudny i potrzebuje takiego oryginalnego Mightyena w grach. Teraz czas na najbardziej znienawidzonego przeze mnie lidera. No dobra, za tego Madzla to jednak trochę mniej go nienawidzę, ale dalej nienawidzę śmiecia. Clonrer pokonał go dwoma one-shotami, przy okazji zostając sparaliżowanym i tracąc sporą ilość życia. Wystawiłem Quagrela, który przeżył Explosion na osiemnaście H P i wystawił ewolucję Jampy i ja pierdolę, coraz bardziej żałuję, że nie mogę złapać tego Pokemona. Obiłem go raz Sonic Boomem i następnie mój własny Plusot się wyjebał w powietrze, ściągając Drompauda. Obiłem go mocno Mydoomem, ale padł. Później użyłem Focus Energy na Tyradino, by, by może trafić kryta, no ale pierwszy Rock Tomb nie był krytem i mnie jeszcze zatruł przy okazji i się wyleczył. Kolejny Rock Tomb był krytyczny, kolejny już nie, dalej się wyleczył, Horn Attack był krytyczny i Tyradino padł od zatrucia i walkę dokończył Grotix. Złapałem Dwemela, Hitbura, Pidoleite oraz Ragwanę. Boże, jakie to nazwy są dziwne. Nawaliłem Team Magmę na wulkanie i schodząc do Lava Ridge złapałem Ponidi. Długo się zastanawiałem, co jest drugim Pokemonem z tej fuzji, bo się domyśliłem, że pierwszym jest Ponyta, ale później dotarło do mnie, że jest to fuzja właśnie z Rookidim. Clownrer na dwudziestym ósmym poziomie ewoluował do King Zera, Hitbur na trzydziestym pierwszym w X K Hita i zmierzyłem się z Flannery. Dwemel padł po dwóch Flame Wheelach, Dorupon po jednym Digu, Castle cały czas używał Overheat i się leczy, przez co wzmacniał X K Hita przez jego Flash Fire i w końcu padł po Flame Wheelu i jej własny X K Hit padł na jednego Diga. Od razu udałem się na walkę z Ojczulkiem. Quagrel padł na jednego krytycznego Leaf Blade'a, Lee Coach przeżył na jednym H P, ale zaraz padł, Furot na dwa Flame Wheely Exahita, no i Leaky Cash po chwili dołączył do reszty drużyny ojca. Na drodze sto dziewiętnaście złapałem fuzję Laprasa z Applinem, która jest kurwa przesłodka, i w Weather Institute pokonałem Team Aqua i ciekawiło mnie, jaką dostanę w zamian fuzję i najwidoczniej Castform już jest jakąś fuzją. Złapałem fuzję Bonzwiego z Morelulem i zdobyłem oksy do widzenia Kekleonów, dzięki czemu mogę zawalczyć z Winoną. Jej Ponidi padł na jednego Rock Tomba, wystawiła następnie Lapla, czyli ewolucję Laplina. Superfangiem jej odjąłem połowę życia i nałożyła konfuzję i Quagrel już sobie nic nie zrobił. Tyradino Dragon Clawem zostawił mu dosłownie jedno H P i padł, przez co się wyleczyła, ale plus o to dziwo dał radę go ściągnąć.
Marilotto padł na hita, a Zudgeod przeżył na jednym H P, ale padł przez Recoil Double Edge'a, a Unfelux padł po dwóch surfach. Z jajka z Lava Ridge wykluła się fuzja Riolu z Zoruą, czyli Riorua. Na trzydziestym poziomie ewoluował do Lucaroarka i chwilę później mój starter nareszcie ewoluował do swojej ostatniej formy Decitile'a. Ogólnie jest on Grass Flying i początkowo nie było to dla mnie dziwne i w sumie takiego typingu się spodziewałem od tej formy, ale chwilkę później do mnie dotarło, że przecież Decidueye jest Ghost, a nie Flying. No w sumie nie dziwię się, że autorom się pojebało, bo sam tak myślałem. A propos ostatniej formy startera, to tak prezentuje się Deziken. Udałem się do Safari i tam złapałem Nazela, czyli fuzję Sneasela i Natu, i postanowiłem go wziąć do drużyny zamiast Quagrela i na trzydziestym poziomie ewoluował do Xavile'a. Teraz oczywiście było przebudzenie Groudona, który tutaj jest połączony z Palkią, i dotarłem do Lilików i wcale doszło do ostatniej ewolucji w mojej drużynie, czyli Tradino ewoluował do cudownego Tyrankinga. Walkę z Tate i Lizą zacząłem Lucaroarkiem i Xavile'em, którego od razu zmieniłem na Kingzera i od razu urwał mocno Megahornem od Luna Sira i padł po kolejnym. I Xavile padł po dwóch feint atakach i Lucaroark padł po Megahornie. Wystawiłem X K Hita, który dzięki swojemu Earthquake'owi mógł bić obydwa ich Pokemony, przy okazji nie bijąc Decitela przez jego typ latający, i ogólnie tak skończyłem z nimi walkę. Podczas walki z Archim przed przebudzeniem Kyogre wystawił Walkedura, który jest pierdolonym gigaczadem i to jest dla mnie biblijnie akuratny Walrein. Wiecie, te rzeczy z przebudzeniem Rayquazy, który tutaj jest połączony z Giratiną, a no i jak się domyślacie, to Kyogre z Dialgą. Decidueye pokonał Giptejka Juanowi, tracąc przy okazji połowę życia. Kingalge padł po dwóch psych psychikach Xavile'a, który został zatruty. Kolejny był Swap Ninja, czyli ostatnia forma startowej fuzji Froakiego z Mudkipem. Pokonałem go paroma stompami Kingzerem, a przedostatni Leaky Cash padł na dwa Leaf Blade'y, a jego Kingzer na jednego. Zaraz po wejściu do Victory Road standardowo zmierzyłem się z Wallim, który ma tutaj fuzję Galvantuli z Noivernem. Jest to tak bardzo cursed fuzja, ale równocześnie tak wykurwica, że no nie popierdoli. Przylazłem do końca Victory Road standardowo, przygotowanie i czas na ligę. Walkę z Sydneyem zacząłem od zone-shotowania surfem jego Maiduma. Fuzję Trevenanta i Scraftiego zdjąłem dwoma Flamethrowerami, Swibuza dwoma Rock Slide'ami, przy okazji tracąc połowę życia na Tyrankingu, i Decidueye wysolował już jego dwa ostatnie Pokemony. Z Phoebe zacząłem od Swords Dance'a X Hitem i zone-shotowania Creditomba. Jej Kofa Champ przeżył na małej ilości życia i pokonał X Hita. Wystawiłem Xavile'a, którego Psychic też pozostawił mu małą ilość życia, ale kolejnym już dokończył robotę. Dwa kolejne Pokemony zdjął Lucaroark, który przed padnięciem od Draga City jeszcze go mocno obił i walkę dokończył Tyranking. Kolejną walkę rozpocząłem od dwóch Swords Dance'ów X Hitem i oczywiście urwałem krytycznym Ancient Powerem, no bo jakim innym, nie? No i zesweepowałem Earthquake'ami. Warto to wspomnieć o tej fuzji Arcanine'a, co bo mocnąłem, bo jest naprawdę zajebista, no tak samo ten alański Sandslash z, z Haxorusem. Na Drake'a zacząłem Xavile'em, który Ice Beamem zdjąłem jego Tyrankinga. Drampout padł na jednego Earthquake'a, Laplowi zostało połowę życia i pokonał Xavile'a. Dobił go Decidueye, który sam stracił połowę życia, bo Lapras się setupował Dragon Dance'em. Godragona zdjął Lucaroark dwoma feint atakami. Ostatni był Escanite, który jest no na pewno interesujący i po dłuższej wymianie padł od krytycznego double kicka. I czas teraz na finałową walkę, czyli walkę z Wallace'em.
Jego Kingser padł na dwa Leaf Blade'y, Kingalge na dwa Psychiki, Sarapex, czyli ta fuzja z początku, o której mówiłem, że nie wiedziałem, jaki ma typ, doszedłem ostatecznie do wniosku, że jest chyba Watergrass po prostu i Decital ją pokonał dwoma Drill Peckami. Z jego kolejnym pokiem Gartin chwilę powalczył Luka Roark, ale padł, zostawiając mu połowę życia. Myślałem, że X K Hit go dobije, ale zostało szmaciarzowi na z pięć H P. Obiłem go poniżej połowy Decitalem, ale ten użył Bounce, więc zmieniłem na Tyrankinga. Przyjął hita i nie mam pojęcia, czemu Dragon Claw nie użyłem, ale go nie dobił i padł. Dobił go ostatecznie Kingzer. Basku Kingu nie padł na jednego Leaf Blade'a i Hyper Beamem pokonał Decitala. Dobiłem go Xavilem, który jeszcze padł od Triki Kasha i po dłuższej wymianie z Kingzerem udało się go pokonać. Po pokonaniu Wallace'a postanowiłem jeszcze pójść zobaczyć, jak wyglądają fuzje legend podczas walk, bo póki co było ich widać tylko jako takie małe sprite na świecie. Także tak prezentuje się Kyogre, a dokładnie Kialga. W ten sposób fuzja Groudona z Palkią, czyli Growlkia. I na samym końcu, gdy przejechałem po tych dziurach wieży niczym na drogach w Polsce, zobaczyłem, no chyba serio topową fuzję z tego romhacka, czyli Rayquaza z Giratyną, Raitinę. No i to wszystko na dzisiaj. Dzięki wszystkim wspierającym, że chce wam się za mnie płacić, dzięki również wam za oglądanie tego filmu i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku.